Siema, z tej strony Xenon kropka p l i to jest dawno obiecywany odcinek z poradnika do mapy C S G O. Dzisiaj zajmiemy się drzwiami, oknem i teleporterem. Najpierw musimy wybrać sobie Function Door Rotating. Następnie klikamy dwa razy. Wybieramy opcję World Model. Jeżeli chcecie, aby wasze drzwi się niszczyły, musicie wybrać model, który ma, e, jakby zniszczą, możliwość zniszczenia. Czyli tak jak w moim przypadku tutaj wybrałem drzwi. O, jak widzicie, wszystkie kawałki są tutaj zniszczone. No i wybrałem drzwi, które były odpowiednie. No i teraz zamykacie. No i teraz musicie je tylko ustawić. No i to tyle, jeżeli chodzi o drzwi. No, ch-, no ale jak ma działać to zniszczenie, skoro na razie jest wyłączone? To jest bardzo proste. Jeszcze tylko tutaj dorównam. Teraz klikacie kontrol T i wchodzicie w tabelkę. Tu macie taką opcję, takie opcje i tutaj odznaczacie sobie Breakable. No i dzięki temu będą się wam niszczyć drzwi. Aby zrobić okno, musicie wejść, no wybrać sobie teksturę okna. Następnie zaznaczacie sobie okno. No i tworzycie je jako obiekt. Tu muszę dorównać. Um, o Jezu, jeszcze raz. Chwila. Ok. Tak i tak, ok. Teraz je tworzycie, no ale to trochę źle wygląda. No to teraz wchodzimy sobie w tekstury, czyli w ten kwadracik i dajemy fit. No i to wygląda od razu lepiej. Teraz musicie kliknąć, no ale jak teraz klikniecie, to nie zadziała. Musicie kliknąć kontrol T, tak samo jak wcześniej, no i wybrać opcję break, Breakable. No i dzięki temu macie teraz już niszczącą się szybę od razu. No a jeżeli macie inny przedmiot typu wenty czy coś, no to po prostu wybracie sobie dźwięk i animację niszczenia. No a ja akurat wybieram szkło. No i to tyle. Teleportery są bardzo łatwe do zrobienia. Musimy stworzyć sobie dwa triggery, czyli po prostu, no triggery. No, musicie stworzyć dwa, z jednej strony i z drugiej strony. Póki co to nie będziecie się teleportować, ale to tylko należy dać im skrypt. W pierwszy, w drugim musicie dać nazwę, jaką chcecie, tylko musicie najpierw dać teleport i dzięki temu stworzycie teleport. No, logiczne. Teraz wybieracie dla niego nazwę, no jakąkolwiek, ja tutaj wybrałem kappa i dajcie zastosuj. Następnie przechodzicie do poprzedniego, yy, klikając kontrol T. No i teraz wybieracie dalej teleport. No i teraz tam macie taki jeden punkt. Klikacie w niego i wybieracie kappa, no czyli ta nazwa waszego teleportera. Klikacie Apple i koniec.
Dobra, jesteśmy na mapie. Tutaj, jak można zobaczyć, jest nasza szyba, która oczywiście się niszczy. Tutaj są odłamki. Fajnie to wygląda, a jak będziemy tutaj dużo strzelać w drzwi, to oczywiście one będą się niszczyć, jak widać. Tutaj fajnie to też wygląda. No. A tutaj mamy nasz teleporter, który działa. No. I szczerze mówiąc, to tyle na ten odcinek. Jeszcze tylko szybko dodam, że szczerze wam dziękuję za te pięćdziesiąt dziewięć subskrypcji, bo naprawdę cieszy mnie ta ilość i zachęca mnie do nagrywania dla was tych filmów. No i to tyle. Trzymajcie się, no i cześć.